To jest trochę policji.
Nie? Tak?
Było.
A czy są jakieś obawy?
No, ostatnio tutaj my na pana tutaj jesteśmy na górze, a tam był szarpany przez bojówki te bandowskie. Także nie czekajcie się już panem.
Mam nadzieję, że tego już nie będzie. Mam nadzieję, że najlepsze władze miasta
Wyciągnę.
wyciągnęły z tej sytuacji, która nie była tak naprawdę chwale.
Nie, to na cały świat niestety to hańba tutaj.
Mam nadzieję, że tego już nie.
Nie.
Hańba dla państwa służb.
Specjalnie. To był specjalnie. Panie ambasadorze, byłem świadkiem, kiedy w momencie ataku policjanci w cywilu w zeszłym roku się wycofali, czyli stali jakiś znak. Bo taką grupą byliśmy atakowani, nawet znicze nam stanąć, no kwiaty, czyli wyżyli się na tym, co jest, no, nie, to coś, co jest oznaką szacunku dla tych zmarłych. Przypominałem jeszcze Ukraińcom, czy wy zdajecie sobie sprawę, że tutaj także leżą przedstawiciele Ukrainy, że ci żołnierze Czerwonej też służyli Ukrainie. Nie docierało do nich.
No dla nich już nie są bohaterowie.